Jak wiecie, bardzo dużą uwagę przyciągają sprzęty wielkie, duża moc, natomiast w moim gospodarstwie pojawiają się też mniejsze. Tu nie ma dyskryminacji. Dzisiaj prezentacja 60-konny Solis. Ale on by przy buraczkach chodził, no idealnie by się tutaj sprawdzał. Słuchajcie, koncern, który produkuje traktory marki Solis, jest trzecim co do wielkości producentem w Indiach i jednym z największych na świecie. Od 4 lat zajmuje pozycję lidera w eksporcie tych traktorów, wysyłając je do 140 krajów na świecie. Fabryka w północnych Indiach zajmuje aż 22 hektary i co 2 minuty taki traktorek zjeżdża z linii montażowej. Wyłącznym importerem i dystrybutorem Solis Professional w Polsce jest firma S-Agro, więc gdybyście byli zainteresowani, kierunek znacie. A ile to podniesie? 2,5 tony. Zapewne chodzi tutaj o punkt obrotu, no ale na sucho nie będziemy mówić, trzeba sprawdzić. Dobra, udało się podczepić. 600 kg maszyna, mocowo dedykowana właśnie pod takie traktory. To trzeba coś cięższego szukać, ale to widać, że z powodzeniem wystarczy. Wyjadę jeszcze do przodu i w polu dzisiaj roboty nie będzie, bo już nie ma na czym, ale z tym sobie spokojnie poradzi. Patrzę jeszcze dokładnie na tabliczkę, 610 kg. Spokojnie nie robi to na traktorze w ogóle wrażenia, także można by było coś cięższego zaczepić, ale u mnie te sprzęty jednak są dopasowane pod bardzo duże maszyny, więc szaleć nie będziemy, natomiast z taką bronką chwastownik to myślę, żeby latał w polu aż miło.
Traktor jest nowością na polskim rynku, a pierwszy raz mogliście go zobaczyć na targach rolniczych Agrotech Kielce. Jest polecany do mniejszych, średnich gospodarstw albo przedsiębiorstw komunalnych. Natomiast pytanie się pojawia, jakie jest moje gospodarstwo, 130 hektarów. Czy to jest małe, średnie czy duże? Jak ja to mówię, na każdego cwaniaka zawsze znajdzie się większy cwaniak, a nawet w takich troszeczkę większych gospodarstwach mniejsze sprzęty też są potrzebne. Gdybym miał Was namawiać do zakupu, to pewnie zacząłbym też od ceny. 121 900 zł netto. Tyle kosztuje. I powiem Wam tak, pomimo jakichś sentymentów, to patrząc na rynku, że 30 potrafią kosztować 40, nawet do 50 tysięcy, to mój tato stwierdził, że buraki wolałby siać jednak takim niebieskim przyjacielem. Ciekawe, czy by 30 zamienił, co wujek? Ciekawe, czy by 30 zamienił. Taty pierwszy traktor Ursus 30 koni, a to może być drugi. Nie, jeszcze po drodze były. Tacie by się spodobało do siania buraków. No, to inna bajka. Serce maszyny, czyli silnik. Klapa do góry. Silnik ITL z turbodoładowaniem 58 koni mechanicznych, 3 cylindry, system dopalania spalin, a powstaje w ścisłej współpracy z japońskim koncernem Yanmar, który, taka ciekawostka, swego czasu dostarczał silniki również do John Deere'a. Przednia oś i przekładnia, producentem jest firma Carraro z synchronizowaną skrzynią biegów. Oczywiście nie zabraknie tutaj przedniego napędu. Biegi 12 do przodu, 12 do tyłu, 3 położenia, najmniejsze, średnie, wysokie, 4 biegi z tej strony i oczywiście rewers mechaniczny przód, tył.
Mój tato sobie traktorkiem trochę pojeździł i wszystko pięknie, fajnie, ale, ale, zawsze musi być jakieś ale. Grzesiek, gdzie ty do tego części dostaniesz? Mam przygotowaną odpowiedź. Części są oczywiście na magazynie u dystrybutorów. Natomiast w Niemczech znajduje się też magazyn centralny i tutaj sprowadzenie tych części nie zajmie dłużej niż 24 godziny. Gwarancja mamy tutaj 3 lata albo 2000 motogodzin, w zależności co wystąpi pierwsze. Przyciśnijmy trochę, prędkość maksymalna 30 na godzinę. I idzie fajnie. A najbardziej to mi się ten dźwięk podoba. No naprawdę jest taki fajny, charakterystyczny. No. Nie ma lipy. Patrzcie, tu można wychodzić z dwóch stron. Cyk i cyk. No. I nawet jest tutaj przejście, także no, schodki z dwóch stron. Ale tak to jak nam pasuje, jak nam pasuje. Klimę by trzeba było włączyć. No, jedziemy, jedziemy. 21 damy, 22, 21. Cyk. Układ hydrauliczny obsługuje pompa o wydatku 45 litrów na minutę. Trzy pary wyjść hydraulicznych z tyłu. Jeżeli chodzi o przekazanie mocy na WOM, no to tutaj mamy prędkości 540 i 540 ekonomiczne obrotów na minutę. Takie to wyposażenie dodatkowe dostałem. Przyczepka, jeżeli jest obciążona, to można sobie tutaj z poziomu tej kabiny ją Otworzyć i wykiprować. A co dostajemy w wersji podstawowej tej maszyny? Na początek klimatyzacja. Obciążniki przednie i tylne. Tylny tuz wyposażony w haki drugiej kategorii. Ruchome błotniki przednie. Zaczep przesuwany tylny, zaczep transportowy, a w tym miejscu jeszcze belka polowa. Na wszystkich maszynach umieszczony jest również kod QR. Po jego zeskanowaniu smartfonem możecie zadać pytanie odnośnie zakupu takiej maszyny albo jej serwisowania. Fajnie jakby można było jakiś cold start zrobić, natomiast temperatury są na plusie. Sam traktor ma podgrzewany blok silnika, dlatego no, nie będą mu straszne starty w ujemnych temperaturach. Muszę powiedzieć, że kabina przestronna, bardzo dobra widoczność, dbałość o szczegóły, to na pewno tutaj mi się rzuca w oczy. Regulowana kierownica, mamy klimatyzację, biegi, wajchy z dwóch stron. Tutaj załączamy sobie WOM, tutaj włączamy przedni napęd, tutaj ustawiamy prędkość WOM-u, hamulec ręczny, gaz ręczny, tutaj cała hydraulika do sterowania, tutaj opuszczanie, podnoszenie podnośnika. Na pierwszy rzut to w sumie tyle i oczywiście oświetlenia, koguty, wycieraczki, oświetlenia robocze. Z tej strony też drzwi da się otworzyć i wyjść. Jest sporo miejsca i najważniejsza rzecz dla niektórych, bo o tym jeszcze nie powiedziałem, radio. Jest radio, są głośniki, a nawet z boku taka półeczka z USB do ładowania telefonu. Na pewno sporo zostało do omówienia, jeżeli chodzi o szczegóły techniczne, dlatego jeżeli chcecie je poznać, zgłoście się do firmy S-Agro. Jest to wyłączny dystrybutor, importer maszyn z rodziny Solis Professional. A ja Wam mówię do zobaczenia i cześć.